Hej ludziska! Cio? <laughs> Z tej strony Basker, a to jest Five Nights at Freddy's 2 z serii Straszne Weekendy. Musiałem się pośpieszyć, bo tam marionetka się już niecierpliwi. Okej. Lecimy sobie z nocą trzecią. Nie wiem, czy teraz polecimy dwie noce. To będzie ciężka decyzja. Bo te noce już będą ciężkie. Nie wiem, myślę. Wstawię wam intro 5-minutowe, będzie dobrze. Okej. Pyk, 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 pyk. Nie chciałbym wypuszczać marionetki, bardzo bym nie chciał. Mała chica, widzieliście? Ojej, zaczęło się. Chwila. Pierwsza godzina. Już się zaczęło. A to tylko Foxy. Czy Foxy stoi już w korytarzu? Tak. Dobra, chowamy, nie widziałem nic. 12. Wiemy, że około minuty trwa jedna noc. Boże, jedna noc. Jedna godzina w tej grze. Tyle wiemy. Zniknęła? Niedobrze. W sumie może dobrze. Ojoj. To mogłem przypłacić życiem. Taki błąd. Okej. Wiecie co? Bardziej się boję, jak nikogo nie ma. Jak wiem, że ktoś jest, to jakoś łatwiej. No tak to w każdej chwili może coś na mnie wyskoczyć. No. Dobra, chowamy się. A to tylko Foxy znowu się przechadza po korytarzu pizzerii. Pizzerii! Luigi. He. No, come on. Już, już. Dobra. Nakręcamy pozytywkę. Bo nie lubimy marionetki, tak samo jak Phone Guy, tak? Dobrze? Tak, Phone Guy. Okej, nosek szczęścia. O, jest. W każdym odcinku musi być. O, oj, oj. Nie lubię takiej muzyki. Weźcie ją stąd. A tak... O, Foxy, no. Jakaś radośniejsza ta muzyka, no proszę, to nie jest straszne. To nie jest straszna postać, o. Ona sobie tu przychodzi, po prostu popatrzy na nas, lubi nas. Okej, nie widziałem. Znowu nie działa. Pierwszy raz tak mam. O, nie fajnie, Bunny jest groźna. Jest tam. Niedobrze. Teraz wyjdzie. Jeszcze była. Widziała? Nie lubię. Nie lubię. Aha. Dobra, nie ma jej. Uff.
Okej, jest tylko Foxy, która się tam spaceruje. Okej. Jest fajnie, dobrze jest. W życiu bym nie poszedł do takiej <laughs> pracy, nie. Znaczy, ktoś sobie pójdzie, to znaczy myśli, spoko zarobek, popilnuję sobie pizzerii, w której nikogo nie ma. I easy hajs, nie? Oj, Freddy. O, to takie coś. Wow, przegrałem. 3, 2, 1. Koniec, dobra. Jeszcze raz lecimy tą noc. Ajajaj, zakałopućkałem się i nie zdążyłem maski nałożyć. Tak, no znowu myślałem, że pod kontrolem jest maska. Głupi błąd. No. Dobra, nieważne. Game over. No nie patrzcie tak na mnie. Zaczynamy trzecią noc. Pyk. Jeszcze raz musimy, no trudno. Czyli nie, jednak jedna noc będzie. Mhm, tak mi się zdaje. Czwartą noc będzie ciężko. Piątą tym bardziej, a szóstą to masakra będzie. Szóstej nigdy nie przeszedłem w sumie. Doszedłem do szóstej, ale nie przeszedłem jej. Tyk, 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 tyk. Naciskam sobie guziczki. Wzgląd na marionetkę. Mhm. Czy teraz będzie podaruj życie minigram? Chyba. Nie wiem, nie pamiętam. Mhm. Ciśniemy. Nos. Ostatnio szczęścia nie przyniósł, dlatego że za mało klikaliśmy. Dobra, na tydzień już się naklikałem. Nakręcamy pozytywkę. Pozytywną pozytywkę. <laughs> Nakręcamy negatywkę. <laughs> Hehe, taki żart, że pozytywna pozytywka i negatywna to negatywka. Hehe. I by grała marsz żałobny. He. Opatentujcie to. Oj. Dobra. Muszę się przyzwyczaić do tego. W telefonie to po prostu palec przekładam na lewą stronę. I tyle, maska nałożona. Naciskam. A tutaj muszę myszką ruszać. Nie wiem, po co nakładam jeszcze. Tam była chyba trzecia godzina. I wyszedł. Nie lubimy Freddy'ego, nie lubimy w ogóle... Wszystkich nie lubimy. Nie no, lubimy Foxy'ego. Foxy jest spoko. Aha. No i głowa mnie swędzi. Okej. Maska. O. Stoi. A, dobra, nos. Nos musi być. <clears throat> Dobra.
Już od teraz muszę zakładać przez cały czas w ten sposób. Wtedy nie chciałem tego zrobić, tylko chciałem oświecić po prostu. I to się źle skończyło. To jest dobre przyzwyczajenie, żeby robić tak. O! Nakładamy maskę Freddy'ego. O, i Bunny jest, ale Bunny chyba sobie stąd pójdzie. Nie wiem, to zależy. Dobra, ona tam dalej stoi. Ona jest straszna. To jest chyba najstraszniejszy animatronik w tej wersji. Zobaczymy, co twórcy szykują nam w następnej. O! Jakieś combo. Czy Foxy się zbliżyła niebezpiecznie? Nie, jest dalej tam, gdzie była. Po prostu takie wrażenie jest przez starą Bunny. Okej. Jest? Nie, myślałem, że tu już będzie. Taki dźwięk był. Widziałem ją. Ona to dalej stoi, tylko po prostu Foxy odeszła. Foxy jest dobra, tak już mówiłem. Nie widać kamery. Dobra, jest tutaj dalej. To jest fajnie, że nie musimy trafić na tą pozytywkę, żeby ją nakręcić. Wystarczy na przykład gdzieś tu kliknąć i przeciągnąć kursor. Oj, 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 to było złe, to było bardzo złe. Gdyby tu było Bunny, to by było po nas. Mhm, nie fajnie. Do wentyli nam wchodzą. Dobra, tak trzeba robić. Fajnie było, jakby trzeba było to naciskać, byłoby łatwiej. Nie byłoby takich głupich misklików. Okej, nie widać światła. Aha. Jejku, co się dzieje? Bunny jest zawzięta. O! Chica, ciebie się tu nie spodziewałem. Ale zareagowałem od razu. To jest ważne, to jest ważne. Więc do nas nie wyskoczy. Jakby wyskoczyła, to bym się naprawdę zdziwił. Tak by było w 6 nocy. W 6 nocy nie można się pomylić nawet o pół sekundy. Trzeba od razu kliknąć. O, nie działa. Okej. O, nie fajnie. Dobra. Światełka, światełka. Nakładamy maseczkę. He, błotną. Nie, może... Wow! Nie spodziewałem się, ona mi zdjęła kamerę. Jak przegram, to naprawdę coś zrobię tej grze. Dobra. Nie, jednak było szybko. Pół do naładowania. Nie uda się. Tam coś było? Miałem takie wrażenie. Okej. Tak mówię, najgorzej jak ona ci sama ściąga tą kamerę w dół. To wtedy jest źle. Wiedz, że coś się dzieje. Dobra, Foxy. Kiedyś się napijemy razem. Okej. Nigdy nie miałem tak, że mi się latarka skończyła. <laughs> To było bieda. O! Mhm.
Planuję nagrać jeszcze Left 4 Deada, a to raczej nie będzie w horrorach, bo to nie jest horror. To jest typowy FPS, no z zombiakami, bo z zombiakami, ale to nie jest horror. Więc kiedyś sobie... O, niedobrze. Kiedyś sobie to nagramy, tylko myślę teraz jak, bo w solo to będzie nudne. O, musiałbym kogoś załapać do tej nagrywki, tylko nie mam kogo. Musiałbym kogoś zapoznać, he. Oj. Która godzina? Nie spojrzałem. Pewnie czwarta nadal. Ta, czwarta. Już się piąta zacznie, będę wiedział, że minuta do końca. Tak minuta powiedzmy 10. Tam coś było? Nie, tam nic nie ma. No i tą maskę zakładam, chciałem... O! Refleks! Refleks! Czy już? Bani, teraz się naprawdę ciebie nie spodziewałem. Dobra. Oj, pozytywka, nie fajnie. Koniec. Tak, wentyle. Okej, teraz naładujemy do końca. Tak mówię, najgorzej jak nam odcinają kamerę. Okej. A robi się gorąco, już się spinam trochę, tak? Teraz jakby mi coś wyskoczyło, to bym się naprawdę <laughs> bo jestem spięty strasznie, bo chcę to wygrać. Aha. Dobra. Szybko maska. To jest... Źle zrobiłem. Zła kolejność. Tak. Wentyle. Nie działa. Maska. Szósta. I teraz będzie minigierka. I po tej minigierce się chyba żegnamy. 12 minut, około teraz jest 11 minut, a jeszcze 12 minut będzie całość. Może intro wrzucę. Nie, nie chce mi się. Jak będę miał intro. O, jest. Nie, dalej patrzymy się. Chica się na nas patrzy. O, i teraz jeszcze Freddy się patrzy. Wszyscy się na nas patrzą. Wszyscy są zwróceni w naszą stronę. Czyli kim my jesteśmy? Skoro się na nas patrzy Chica, Freddy. Mam bardzo ciekawe spostrzeżenie. It's me. Wiem, że czwarta noc. Poczekajcie. Teraz sobie poczekam. Nie chcę mówić, bo nie wiem, czy to będzie widoczne. Ale zaraz, niech się tylko pojawi. Come on. Okej. Mam takie spostrzeżenie, że to Muszę to jeszcze sprawdzić. Czy on czwartego dnia... Niepotrzebnie wyłączyłem, sprawdził to od razu. Mówi, że ktoś ukradł strój Golden Freddy'ego. Coś mi się zdaje, że to my jesteśmy Golden Freddym. Tak. Ale dlatego... Ale to... Dlaczego w minigierkach on na nas wyskakuje? Nie wiem. Ale to jest fajny trop. Powiem wam, że no, jestem z siebie dumny. Nie gramy teraz czwartej nocy, chcę po prostu dłużej przeżyć, żeby z wami pogadać. Czyli to my możemy być Golden Freddym i to my ukradliśmy ten kostium, ale dlaczego? Nie mamy motywu właściwie, dlaczego ukradliśmy ten kostium. Ale widzieliście. Wcześniej myślałem, że my jesteśmy Freddym, ale Freddy był przed nami, nie widziałem tego zupełnie wcześniej. Kim my byliśmy? Z tym pytaniem zostawiam was do następnego odcinka. Cześć, trzymajcie się, na razie.